Pamiętajmy, że Piotr Żyła 4,8 punktu przewagi nad Zajcem. Może nie jest to jakoś bardzo dużo, ale to już pewna zaliczka. No i teraz.
Teraz, teraz, Piotrze, nawiąż do tych swoich najpiękniejszych, najdalszych lotów. I jest dobrze, i jest dobrze. Gdzieś ta zielona linia była narysowana przez komputer w okolicach 220 metra. To mogło być prawie tyle, 219,5. Czy będziemy mieli lidera, czy wicelidera? No, wicelidera już mamy, bo Dawid Kubacki jest na drugim miejscu. Tak czy inaczej. Poczekajmy na wydarzenia, pozwólmy się tej rzeczywistości wydarzyć. Noty bardzo wysokie, 19, 19,5 punktu.
Bardzo wysoko. 0,7 dodane ze względu na wiatr, zatem więcej niż w przypadku Timiego Zajca.
No patrzmy, 418,2 to jest Zajc, a Piotr Żyła jest! O 0,3 punktu wraca na podium! Kapitalnie frunął w tej pierwszej kolejce, 230 metrów. No i zobaczymy. Albo wygrał, albo aż nie chce kończyć. Musi pofrunąć 220,5 Geiger. Jest wysoko nad zeskokiem. Ląduje. Zbyt blisko. Chyba Piotrek wygrał. Boże, ależ to jest chwila. Ależ to jest sobota. Ależ to jest punkt zwrotny w biografii Piotrka. 213 metrów. A więc Piotr Żyła. Możemy to już chyba ogłosić. Mateusz zwycięzcą tego pierwszego konkursu lotów narciarskich. Tu na Kulm, w Bad Mitterndorf albo w Tauplitz, jak chcą to państwo nazwać. Patrzymy na Karla Geigera. Skoczył 213 metrów. Jeszcze nie wiem, które zajmie miejsce, ale wiem, które miejsce zajmie Piotr Żyła. Piotr Żyła zajmie pierwsze miejsce, wygra drugi raz w historii, po raz pierwszy samodzielnie. A więc Karl Geiger, popatrzmy na to jeszcze przez chwilę. Nota Piotra Żyły, Stefan Laje tam dmucha pod narty, ale brakuje czterech, jest czwarty za podium, a zatem Piotrek Żyła.
Czwarty.
Piotrek Żyła zwycięzcą tego